Cześć, to Julcixxx, witam was na moim kanale. W tym odcinku będziemy otwierać paczki.
Jakim moim kanale? Wyno! Dzień dobry bardzo, witam was serdecznie. Z tyłu macie jednorożca.
Lamę!
Drzwi zamknij, zamknij drzwi, bo przeciąg.
Ale to ty wparowałeś do pokoju, nie ja.
Nieprawda. Witam was serdecznie na tym kanale. Dzisiaj mamy, to jest... No bateria się na noc zarąbi. Wracamy z wyłączoną baterią. A w dzisiejszym odcinku... Weź podejdź bliżej, bo jesteś niska. A w dzisiejszym odcinku paczki z AliExpress. Częściowo pierwsza część, bo reszta dojdzie z czasem, więc dogrywki nagrobione, więc jakbym zmienił ubiór czy coś, to nie wnikajcie. A żeby je otworzyć, będziemy czegoś... Julka, co będziemy potrzebowali?
Nóż. Bądź topór.
No dobrze, mamy dzisiaj, w tej części odcinka mamy tylko paczek 6, bo jeszcze ode mnie 4, Julki 4 kolejne. Prawie boję to otworzyć teraz.
Pierwsza paczuszka. Poczekaj. Nie wiem, nie pamiętam, co ja zamawiałam. Jestem pewna dwóch rzeczy.
Co tam wyciąg... Illuminati. Tatuaż z Illuminati, pokaż.
Tatuaż.
No i to. I to.
Taki fajny.
<laughs> Nie wierzę. I właśnie o to chodzi w tym odcinku, że my będziemy się na Sylwestra tak stroić. Będziemy tak.
O!
Dobra, tutaj Magic.
To jest łańcuszek taki.
To już. To będzie. To już nieważne co i jak, bo ten odcinek będzie po tym.
Nieważne, co to jest.
Dobra. Mamy tutaj coś takiego duże.
Dobra, to jest koperta. Więc to możesz raz, dwa otworzyć.
Widzę mniej więcej, gdzie tu się coś znajduje.
Ja domyślam się, co to jest.
W tym miejscu się kończy jakby chyba tatuaż, bo to są tatuaże ogólnie.
Tak, tatuaże i takie tam.
Tak pod światło, żebym widział, gdzie tnę.
No.
Co to będzie, co to będzie? O, zgadnij.
To jest ten wilk taki.
To nie jest wilk. To jest róża z banknotów.
A, to jest na ten, na rękę.
Tak, to jest na rękę. Nie, czy to się zmieści?
No.
Tak.
Jak zawinie się?
O, jaka róża to jest z banknotu 100-dolarowego.
Ja domyślam się, co to jest, bo jedne miałam.
Poczekaj, dam ci. To gdzie się kończy?
To się tu kończy.
Dobra. Dobra.
Nic nie uszkodziłem?
Nie, czekaj.
A to jest w folii, to może... No dobra, to jest git.
Dobra. A nie!
Gdzie to będzie? Julka, pokaż.
Tu albo na łydce.
Daj wyżej. Tutaj taki
Albo na łydkę taką.
rycerzyk.
Dobra.
Potężne to jest.
To już lepiej otworzyć rękami.
O! Ej!
Sprawdź, czy to ci na głowę się zmieści.
To jest mój prezent gwiazdkowy.
Lepiej <laughs> załóż to na głowę.
Mhm.
Sznureczek zgubiłeś.
No i jest problem, Houston.
Nie, no mieści się. Tylko masz grzywkę dużą.
Nie, to jest za małe, popatrz.
Nie, no mieści się.
Za małe to jest.
Przypomnę ci, że masz nieobcięte długie włosy.
Nie, to nic nie zmienia, to jest malutkie.
Zmienia.
To jest malutkie. No i zostaje...
Dobra, to nie masz prezentu na święta.
<laughs>
Czekaj, to może da się jakoś tak... Czekaj.
Dobra.
Delikatnie z tym, okej? I...
Czekaj.
Tu jest. Dobra. Kolejna paczka. O, to jest taki
Pokaż do kamery.
samomieszający kubek.
A jednak mam czapkę, dobra. Jest git. Julka, ogarnąłem sobie czapkę.
To są na 3A baterie. To jest.
Powinnaś tego delikatnie sprawdzić najpierw.
Dobra.
Ja, jak to chodzi? Czekaj. Daj do kamery.
<laughs> Jak to piszczy! I poczekaj, zamknijmy to. Nie no patrz, to czapka...
Uwaga.
Nie no, mocno ta czapka się rozciąga.
Jest jakiś gumowy? Część druga, dzisiaj przyszła kolejna paczuszka. Julka, powiedz, co tam w środku jest.
To jest sprzęt gamingowy.
Ale trochę mnie martwi wygląd pudełka, gdyż przyszedł on no trochę przygnieciony. Ale powiedz coś o opisie.
No jest to myszka gamingowa, która ma tryb cichy, znaczy jest ogólnie cicha. Nie wydaje dźwięków klikających.
Nie ma przycisków mechanicznych, co będzie...
Dokładnie.
Ogólnie, czekaj, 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 zanim... Bo w pudełku powinno się znajdować myszka, certyfikat, a czy nie, instrukcja, wiesz co, mi się wydaje, że może user guide jest gdzieś na pudełku.
Instrukcja.
Ogólnie G5 eSports Game Mouse.
O to? Nie ma.
Nie ma user guide'a, a certyfikat to se mogę chyba co najwyżej sam napisać na kartce. Co jak co, to jest Chińczyk. Niewiele mogę od tego wymagać.
Ej, uważaj. Więc tak, myszka przychodzi w czym, Julka? Bardzo...
Takiej folii piankowej, można powiedzieć.
Znaczy...
Takiej piance.
Tak, no, taki woreczek piankowy. On często jest na różnego rodzaju...
W sprzętach.
Na przykład na płycie głównej, jak kupujecie osobno.
Ogólny wygląd tej myszki
Jest bardzo gamingowy.
jest taki.
Co tutaj mamy? Niestety niewiele wam mogę powiedzieć.
Nie słychać w ogóle tej myszki.
Znaczy z czasem może się oczywiście troszkę tam się wyrobić, chociaż... Więc tak, mamy tutaj DPI, mamy scrolla, prawy, lewy przycisk myszy, mamy dwa punkty, dwa na sprężynkach chyba są, bo odskakują. Dwa jakieś funkcyjne przyciski i ogólnie wszędzie są popakowane w białych tych miejscówkach ledziki.
Ledziki RGB, one zmieniają kolor co chwilę.
O, świeci się. Jak widzicie, w miarę delikatnie świeci. Na pewno to gdzieś można ustawić w jakiejś aplikacji.
Tylko niestety nie mam instrukcji.
Ale bardzo, no widzicie, ładnie świeci, zmienia kolorki. No i tak to wygląda. Szczerze, jak kupicie sobie taką myszkę za 5 dyszek, to raczej wątpię, że wasze ziomeczki się ogarną, że to jakaś podróba. Chociaż na dole pisze jak byk, Made in China i mamy chińskie znaczki.
100 mAh to było.
Widzimy się w kolejnej części. Eluwina. Ostateczny odcinek, część odcinka jest, widzicie, że jest trochę przeskok czasowy, bo już jestem łysy. Mikołaj.
Ostatnie dwie paczki.
Niestety ze względów takich, iż moja jedna z paczek po prostu gdzieś się zagubiła w tym firmie transportowej.
Moje również.
Dziękujemy, Poczta Polska.
Kochamy was.
Pozdrawiamy paluszkiem. To wybluruję potem.
<laughs>
To mamy dzisiaj jeszcze dwa tatuaże. Oczywiście nagramy odcinek w Sylwestra, żeby z rana, żeby wpadł odcinek, że jesteśmy wytatuowani, piękni.
Jak się tatuujemy?
A dzisiaj na tym skończymy. Czy mamy tutaj kopertę?
Otwórz sobie tą, ja otworzę tą. Masz scyzoryk?
Nie mam niestety. Musimy sobie poradzić bez. Powiedzmy, że ściągłem. Wow.
Okej, ja już wiem, co to jest.
O kurczę. Poczekaj, bo tu jest gruba rura.
Poczekaj, bo to jest sklejone taśmą.
To delikatnie. Wow! Ej, ale kozak. Ale kosa.
O! <laughs>
Patrzcie, jaki ten, jaki wilczur. Piękny jest, nie powiem. Ej, wygląda... Znaczy, tu ewidentnie widać, że to jest jakaś mała graficzka po prostu i to jest dosyć powiększone ze względu na to, że jest delikatnie rozpikselizowane, ale na skórze to się inaczej będzie zachowywało i będzie bardziej realistycznie wyglądało dzięki temu.
Mam problem z taśmą.
No bo powiedzmy sobie szczerze, gdyby taki tatuaż był bardzo wysokiej jakości tutaj zrobiony, to już nie byłoby tego, bo takiego efektu, no bo wiecie, No, tatuażysta żaden wam nie zrobi bardzo czystej jakości. To też jak najlepsi tatuażyści robią twarzy, to powiedzmy, że wyglądają bardzo realistycznie, bardzo, ale co do takiego jakby zdjęcia, to jeszcze trochę brakuje, no. No bo jednak skóra jakoś się inaczej zachowuje. Masz te sprawy. Ło! Panie! Co to jest?
I tutaj mam taki rulon.
Kurde. Pokaż.
Jedna paczka miała mi przyjść z 5 tatuażami.
No, mi miał przyjść jeszcze shop pracz.
I mi nie doszła. Dzięki wielkie, Poczta Polska.
I tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia wkrótce. Wiem, że nagrywałem to prawie miesiąc. To jest najdłuższy odcinek, jaki do jakiego w ogóle się przygotowywałem. Pewnie by trwało to jeszcze miesiąc kolejny, ale nie chciałem was już przedłużać, bo za półtora tygodnia jest już Sylwester, więc przydałoby się, jak to nagrywam, bo dzisiaj jesteśmy kilka dni przed świętami.
Dokładnie.
Więc wesołych świąt, jeśli jesteśmy już po świętach, to wesołego nowego roku, a my spylamy. Julka, pożegnaj się.
Żegna się z wami Julcixxx.
I Polski Tymson z kanału Polski Tymson. A widzimy się w kolejnych odcinkach, więc do zobaczenia. O, i jeszcze jedno. Mam kilka fajnych gierek z Epic Gamesa na seryjki na 2021, więc pewnie
Jeszcze mam z Tymonem nagrać serię z GTA Online, żebyś tak sobie przypomniał.
to na live'ach, ale zobaczymy, jak to będzie, więc pamiętajcie, 31 grudnia mamy na 1 stycznia live'ika kilkugodzinnego, zaczniemy pewnie koło godziny 20, zakończymy gdzieś koło pierwszej, ewentualnie drugiej, zobaczymy, jak to będzie. Więc do zobaczenia wkrótce, jeszcze zapowiedź tego będzie, więc do widzenia, elo!
Again, again, again. You better love me again. You better love me again.